Po jakichś dwóch tygodniach zauważyłem u siebie mm, likwidację problemów ze wzrokiem. Zazwyczaj byłem dalekowidzem, co objawia się <laughs> długością ręki. <laughs> Nie mogłem przeczytać inaczej, pomimo okularów. No teraz, szczerze mówiąc, czytam i na, nawet z tak bliskiej odległości jestem w stanie przeczytać tekst. Kolejnym takim <laughs> małym cudem jest to, że początkowo nie byłem w stanie przyjąć lewatywy. To znaczy chodzi o całą, cały pojemniczek, jak gdyby całą ilość tego płynu. A teraz od mniej więcej tygodnia wchodzi on we mnie w całości, to znaczy, że prawdopodobnie zwiększyła mi się pojemność tych jelit, czyli powiedzmy oczyściłem się, bądź też odtrułem, tak?